Trening łazienkowy, czyli jak zmieniamy tradycyjne podejście do toalety. Zdziwiony? Zaraz zobaczysz, co dzisiaj dla Ciebie mamy. Zamień swoją łazienkę w centrum sportu i trenuj codziennie przed wieczorną kąpielą. Zaczynamy! Krzesełeczko z rolkami to świetny sposób, żeby wzmocnić wszystkie mięśnie. Nie odpuszczamy również tricepsom. Pompeczki wzmocnią Wasze ramiona i brzuch. Brzuszki są dobre zawsze i wszędzie. Przysiady bułgarskie zadbają o nasze nogi. Teraz już wiecie, jak w łatwy sposób trenować w łazience. Trzymamy kciuki za Wasze treningi.